Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ze mną firma Flex, firma, którą dobrze kojarzycie z maszyn polerskich. A jak maszyny polerskie, to inspekcja. Czyli tutaj mamy taką małą lampę inspekcyjną właśnie od Flexa. Nazywa się Swirl Finder Pocket Light, czyli poszukiwacz swirli, taka kieszonkowa lampeczka. I no co, materiał będzie krótki na pewno, dlatego że o takich produktach nie da się zbyt wiele mówić. Można Wam je troszeczkę pokazać. No i co? Przechodzimy do praktycznej części tego odcinka. Szanowni Państwo, Flex. Jak wypada na tle konkurencji, jeżeli chodzi o latarki długopisowe? Widzieliście barwę światła, strumień. Są to dwie różne diody. Lampka jest solidnie wykonana, zwarta, troszeczkę ciężka. Tutaj mamy też informację, że może ona nam świecić na odległość 75 metrów. Tu wchodzą do środka dwie bateryjki AA, potrójne AA, potrójne AA, 3 razy A.
To są cienkie paluszki jak do pilota. Dwie sztuki wchodzą, to też robi wagę tej lampy, nie? 4,5 tysiąca kelwinów jest tutaj barwa, 140 lumenów, ja tutaj sobie pozwolę ściągnąć od 450 do 5000 luksów. No i certyfikat IP54, więc jest tam jakaś kurzopułodporna. Zrobiła robotę, naprawdę się przyda. Nie jest to must have, ponieważ możecie zastąpić ją tradycyjną lampą inspekcyjną, troszeczkę większą, ale jeżeli chodzi o grzebanie gdzieś przy silniku, czy jakieś zakamarki, jeżeli chodzi o wnętrze auta, gdzie duża lampa inspekcyjna Wam tam nie doświeci, czy jakaś latarka duża Wam też z tym nie pomoże. Tutaj taka lampka długopisowa bardzo dobrze się sprawdza. Na lakierze pokazała wszystkie skazy, które są akurat na tym lakierze, więc spełniła swoje zadanie w 100%. I myślę, że jeżeli ktoś szuka długopisowej lampy, a będzie miał wybierać między tą a konkurencyjną, warto jest wybrać tą. A dlaczego? Widzieliście sami. Także moi drodzy, bardzo Wam dziękuję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.